Witamy serdecznie, z tej strony Polki przy kawie, Ewa Żyźniewska.
Ewa Stasinowska, dzień dobry.
Tematem naszego dzisiejszego odcinka będzie film, który pojawił się w holenderskiej telewizji, zatytułowany Moja Polska. Jak wygląda Moja Polska? A właściwie cała seria dotycząca Polski za chwilę opowiemy.
Opowiemy krótko i treściwie.
Tak, dokładnie. Ale zacznijmy może od zapowiedzi, która pojawiła się najpierw w telewizji, w mediach społecznościowych. Bardzo był ten film reklamowany, prawda?
Bardzo od wielu tygodni był reklamowany w telewizji holenderskiej, na Facebooku, także ty odebrałaś reakcję, prawda?
Tak. Tak, ja odebrałam reakcję, ale była też zapowiedź, która traktowała o tym, że Polska jest coraz, robi się coraz bardziej nacjonalistyczna i coraz bardziej katolicka, jak nigdy wcześniej nie była. I to był przekaz zapowiedzi tej całej serii, bo seria składa się z pięciu odcinków. My jesteśmy po zapoznaniu się z, z odcinkiem pierwszym. Natomiast reakcje, jakie przeczytałyśmy po samej zapowiedzi, jeszcze przed, przed, przed samą emisją filmu, były, były, były bardzo różne i niektórzy Holendrzy, to trzeba podkreślić, że właściwie to chodzi nam o jednego pana, prawda, który, który, który zamieścił wpis na Facebooku, który dementował to, czego dotyczyła zapowiedź tego samego filmu, czyli tej nacjonalistycznej i co równa się nazistowskiej w Holandii i katolickiej Polski. Pan mieszka od jedenastu lat w Polsce. Uważa Polskę za kraj, w którym bardzo dobrze się żyje i w którym bardzo dobrze się dzieje. I właśnie wyjaśnił tym Holendrom, którzy nie mają pojęcia, jaki, jaki jest obraz Polski, że Marsz Niepodległości, który był właśnie w tle, o czym traktuje ten właśnie nazizm, ten, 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 ten nacjonalizm i katolicyzm, to jest wydarzenie, które odbywa się co roku, a nie co dzień, jak mógł sobie też odbiorca.
No, powtarzany, powtarzany, tak, tak. Jak wielu Holendrów po, po tym filmie tak myślało, że to codziennie.
Tak, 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 to, to odebrało, że to jest bardzo ważne wydarzenie dla Polaków, że jest obchodzone raz w roku, jedenastego listopada, po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. I jest to bardzo szczególny dzień dla Polaków, dlatego że Polacy cenią sobie bardzo wolność, tą odzyskaną wolność po tylu latach i że to nie jest tak, jak przedstawiła to telewizja, że Polska dzięki temu, że Polacy są świadomi tego, kim są, też właśnie celebruje ten dzień i że Polska też przez to nie jest bardzo tak podatna na wpływy z Brukseli, jak to dzieje się chociażby w, w Holandii, że cały czas przedstawiony jest krzywy obraz Polski, Polski przez pryzmat obozów koncentracyjnych, prawda? Holokaustu, za który Polacy powinni odpowiedzieć według tej narracji, która również pojawia się w tym filmie.
Narracja była powtarzana, ta, ten za-, ta zapowiedź była powtarzana, także już zanim po-, jeszcze po-, pojawił się pierwszy odcinek, już widzowie byli przygotowani, że będą mieli bardzo y, ciężki materiał na temat y, kraju, który jest w bardzo y, poważnej sytuacji y, i należy tutaj to do-, dokładnie przedstawić.
Tak, i też um, chcę podkreślić, że cały ten film to też majstersztyk. On jest bardzo dobrze zrealizowany, są świetne zdjęcia, jest świetna muzyka, co ma też zapewnić określony, zamierzony wcześniej, prawda, efekt, czyli od...
Jest młoda, ładna dziewczyna, prawda, po-, półpolka.
Tak.
Y, to też jest, to też jest bardzo ważne, żeby narratorka była...
Że to sama półpolka prowadzi po tej Polsce, prawda?
Mhm.
Ale wpływa też bardzo, naprawdę bardzo na emocje. Na, na samym początku filmu, bo już do filmu, prawda, przechodzimy, pokazane, pokazani są Polacy, którzy pracują w Holandii, że tak naprawdę Dora mówi, że ta bohaterka, że Polacy w Holandii są wszędzie i robią wszystko, ale ich dusza jest i tak w Polsce.
Mhm. I po tej zapowiedzi, po tej zapowiedzi myślałam, no tak, no to bardzo pozytywnie, prawda, że, że są tutaj, ale myślą o Polsce. I tak myślałam, że ona również ma podobną duszę.
Mhm.
Tak, takie, takie, po, ty, po tym pierwszym y, kadrze miałam takie wrażenie, a okazuje się, że Dora po prostu została wykorzystana jako narzędzie. Po prostu to, że, że, że jest półpolką, reży-, reżyserka, bo to nie Dora reżyserowała ten film, y, Britta Hosman, wykorzystała ją jako narzędzie, y, na, narzędzie właściwie nieświadome, bo Dora po prostu nie ma pojęcia ani o historii Polski, ani o sytuacji w Polsce.
Tak, tylko Britta Hosman, reżyser.
Także jest to, była to osoba, którą bardzo łatwo można było w jakimś kierunku ustawić. Ta, ja, to, to było moje wrażenie.
Tak, no ale to jest przeciętny obywatel Unii Europejskiej, prawda? To jest, to jest, to jest, to jest przykładowa Dora.
No tak, to jest ta absolwentka holend-, holenderskich szkół i powiedzmy rodziny, w której no, nie przekazano jej pewnych, pewnej wiedzy na temat historii jej drugiej ojczyzny czy pierwszej ojczyzny i również właściwie tak, no.
Mhm. Z nieukształcowaną tożsamością też wydaje mi się, że to trzeba podkreślić.
Także to jest idealne narzędzie, prawda, do wykorzystania i to zostało świetnie, świetnie zrobione.
Tak. Chcemy opowiedzieć o takich momentach, które biją po oczach przeciętnego odbiorcy.
W jaki sposób ta, ta Polska niby przedstawiona niby, że, że Polacy tęsknią za nią, że, że się tak w duszy i że naprawdę można sobie łezkę uronić.
Mają Polskę w duszy.
W jaki sposób powoli jest wprowadzany ten, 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 ten element propagandowy, który ma wpływać na, na, na przeciętnego odbiorcę. Takim przykładem jest oczywiście Oświęcim. Oświęcim według Dory równa się Auschwitz. Nie ma żadnego znaczenia, prawda, że skończyła się wojna, że, że Auschwitz już nie ma. Dla Holendrów też nawet w sumie Oświęcim to Auschwitz, prawda?
Ale no tak, tak, ważne jest, dlaczego Oświęcim i Auschwitz, ponieważ Dora przyjeżdżała do dziadków, którzy mieszkali w Oświęcimiu.
Tak.
I, te, i ten Oświęcim, który dla Dory to jest Auschwitz, on czasami zamiennie używa e, tego określenia, jest takim miejscem sentymentalnym, bo ona przyjeżdża tam po to, żeby zamknąć dom, który został sprzedany, dom, który zbudował dziadek własnymi rękami. Także jest tutaj y, użyty element sentymentalny, jest na pewno niektórzy widzowie po prostu y, ronili łez, łezkę, bo sama Dora się bardzo wzruszyła. Ona odgrzebuje y, dokumenty z historii swojej rodziny, dziadka i tak dalej. No i tutaj w tym pierwszym odcinku, takim kluczem zamykającym ten odcinek jest sprawa, powiedzmy, mentalności polskiej, Polaków, którzy ukrywają wstydliwą przeszłość. I stąd ten Auschwitz, Oświęcim, yy, historia osobista rodziny, która też była utajniona i o której nie, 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 rodzina nie chciała rozmawiać. Także no, super sprytnie wykorzystane różne techniki manipulacyjne.
Tak, ale czy też nie, nie odniosłaś wrażenia, bo ja odniosłam takie wrażenie, że ta sprawa zamknięcia domu to jest też pożegnanie się z tą Polską, która była kiedyś, a która jest teraz, bo ona teraz mówi, że ona nie rozumie tej Polski, która jest teraz, że ta Polska to jest Polska właśnie ta Polska nacjonalistyczna, czyli, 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 czyli w wydźwięku nazistowskim i Polska, i Polska katolicka, której ona nie rozumie.
No wiesz, no być może tak, ja tak nie odebrałam, ja tak tego nie zinterpretowałam, ale być może o to właśnie chodziło, że, że ta nowa Polska, której ona nie rozumie, tutaj zamyka drzwi, to po prostu jest Polska niebezpieczna, bo wielu Holendrów, robiłam taką małą sondę wśród znajomych, którzy obejrzeli ten film i właśnie potem o, kadry z Marszu Niepodległości, po prostu myśleli, że w Polsce takie marsze odbywają się codziennie i że właściwie tej Polski należy się bać. I to był bardzo wyraźny, jakby podprogowy przekaz tego odcinka.
Mhm. Może też przejdziemy do tych samych takich konkretnych przykładów, gdzie została wykorzystana ta manipulacja, prawda? Pierwszym takim przykładem na pewno będzie to, że Polacy we, według swojej natury, to jacy, jakimi są, nie mówią o sprawach trudnych, nie rozmawiają o tym i też zamykają sprawy przeszłości, koncentrując się na tym, co przed nimi. I zaraz w tle jest właśnie pokazana s, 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 sprawa Auschwitz, że Polacy nie rozmawiają o tym, nie mówią o tym i nie ponoszą odpowiedzialności za to, pomimo że tam mieszkają i tam są właśnie takie też momenty pokazane też te, tego pana taksówkarza, prawda, który, który, który sprzątał, ze szkoły był wysyłany i zbierał szczęki i ona mówi, ale tam kości też były, prawda, i że to dla niego jest takie nieistotne w przekazie wujka.
Mimo że mieszkają tam. Tak, tak. Wujka, wujka, który miał gospodarstwo, szklarnię na terenie, który należył za okupacji, ale on, tam nie było mowa o okupacji, do Niemców, ale to też nieważne, prawda, dowiedziałam się o tym potem, także o tym nie, o tym nie mówmy.
Tak, tak, dokładnie. To właśnie też tą sprawę przybliża właśnie romans jej, jej dziadka, jej dziadka z kolei z, z, z ciotką, które ona wywleka, a rodzina reaguje na to bardzo jednoznacznie, że no, no, no nie mówmy o tym, to już, to już było, dziadek już nie żyje i to jakby daje takie potwierdzenie temu, co jest wcześniej powiedziane, że Polacy nie chcą mówić o sprawach trudnych, o sprawach, o sprawach dotkliwych i cały czas właśnie ta auschwicka, że tak powiem, narracja w tle.
I zmowa milczenia Polaków.
Tak.
Roz, rozmówcami Dory w tym odcinku jest jej rodzina przede wszystkim i jedna osoba spo, spoza rodziny. Rodzina, tam rozmowy są przy winku, przy kolacji, opowiada, jaka straszna jest obecna rzeczywistość, kiedy PiS objął władzę, że właściwie wszyscy się boją.
Tak, ludzie żyją w strachu i boją się mówić o tym, co, co ich dotyczy, co ich dotyka w ogóle w pracy, że o tym się, o tym się już teraz w Polsce nie mówi, że, na, że no można o, takie wrażenie odnieść, że nastała dyktatura i jak jest dyktatura, no to wiadomo, że nie terror, to, to nie można, to nie można o takich sprawach mówić.
To terror, no i
Ale co chciałam też podkreślić, to cały czas przewijający się też Marsz Niepodległości, prawda? I obraz Marszu Niepodległości i podtekst polityczny, naprawdę bardzo bijący po oczach podtekst polityczny.
no.
Jest tam taka sytuacja, jest taki moment, kiedy, kiedy właśnie główna bohaterka przyjeżdża na Marsz Niepodległości i obserwuje go góry z balkonu u ciotki, która mieszka w Warszawie i pyta się ciotki, czy ty się nie boisz tego, czy ty się nie boisz tych ludzi? No i oczywiście pokazane jest, pokazany jest marsz. Na to ciotka odpowiada, że ja tych ludzi tak bardzo się nie boję, jak boję się rządzących, jak boję się polskiego rządu, prawda? Tam jest, tam jest dokładnie tak napisane, tak, tak, tak powiedziane w ten sposób, czyli ten rząd jest takim postrachem.
No tak, to jest postrach na... Tak.
To, co dzieje się w Polsce, należy, należy się tego bać. I ta ciotka też mówi, że ona tak za bardzo to ona nie rozumie w ogóle tych ludzi, którzy biorą udział w tym Marszu Niepodległości, w ogóle tego święta.
I prawdopodobnie tak jest, po prostu że tego święta, w ogóle nie rozumiem, po co ci ludzie tam są, jakie święto. Dla Dory To było święto od, y, stulecia istnienia Polski.
Tak.
Ponieważ ona nie zna historii, więc...
No ale dla ciotki mieszkającej w Polsce też to święto jest nie, niezrozumiałe.
No ale może też, no po prostu nie kojarzy sobie, o co chodzi, o jakiej niepodległości.
No jakiej niepodległości?
Przecież zawsze mieliśmy niepodległość.
No ale jak charakteryzuje ludzi, którzy biorą udział w Marszu Niepodległości, bo też jest to ważne.
No,
Mówi, że ci ludzie tak naprawdę się buntują nie wiadomo przeciwko czemu, a tak naprawdę to, to ona podejrzewa, że przeciwko tym ludziom, którzy mają pieniądze w Polsce, że oni im nie odpowiadają.
czyli zazdrości.
Także ze zazdrości wychodzą ludzie jedenastego listopada na, na ulicę Warszawy i coś tam krzyczą.
Zazdrości, że się buntują. Coś tam krzyczą, jak w czasie rewolucji bolszewickiej, prawda, że przeciwko, no, no, no po prostu żenada.
Tak.
Zanim jednak Dora się znalazła na Marszu Niepodległości, zaprzyjaźniła się, tak wygląda, że, że, że z Adamem, z polskim narodowcem, który właśnie wybiera się na Marsz Niepodległości i Adam, u którego wynajęła kanapę, bo Adam wynajmuje po prostu kanapę.
Z Adamem, z polskim narodowcem.
Adam opowiada jej trochę o Polsce, o historii Polski. Dora widzi na jego półce z książkami książkę o Holokauście, więc oczywiście znowu tutaj oczy jej zabłysły. O, masz książkę o Holokauście. Adam jej tłumaczy, że to o innym Holokauście. I tak, Holokauście księży.
W Holokauście księży.
I Dora tak po prostu takimi zdumionymi oczami patrzy na niego, ale mówi, no ale ty masz dwadzieścia lat i jesteś taki poważny. Tak, Adam mówi, tak, no jestem Polakiem, jestem dumny z tego, że jestem Polakiem, interesuję się historią Polski. I Adam próbował jeszcze kontynuować rozmowę z Dorą, ale już tą rozmowę przerwała, poszła spać, ale razem jadą na Marsz Niepodległości.
Na marsz.
W
I się nie boi, a potem już na marszu się boi.
Nie boi się nikogo, fajni ludzie jadą, tam Adam jeszcze jej opowiada o historii różańca, bo Dora właśnie tutaj na temat tego katolicyzmu, ona tego też nie rozumie. No i potem, można powiedzieć, wkręciła się bardzo sprytnie, to znaczy została, została przez reżyserkę sprytnie wkręcona jako osoba zaufana, bo Polka, prawda, do środowiska narodowego, jedzie z narodowcami na Marsz Niepodległości i potem przedstawia, przedstawieni są uczestnicy, czyli niby, prawda, ci ludzie, których poznała w autobusie, jako dzicz, która, no to ja, ja to w tej chwili już interpretuję, bo to jest zdjęcie, y, zatrzymany kadr ludzi, którzy mają dosyć szalone oczy, otwarte usta i człowiek, który zna trochę historię drugiej wojny światowej, natychmiast skojarzy sobie to z jakimiś marsz, marszami N S D A P, hitlerowskimi, Hitlerjugend i tak dalej.
Tak. Przedwojenną historię. Mhm.
Także przekaz był tutaj też konkretny. Dora jakby się przyczyniła, wkręciła reżyserkę dzięki temu właśnie po, swojej polskości.
Weszła w środowisko narodowe, no i tak przedstawiła właśnie, jak przedstawiła.
Tak, no ale tam też nie tylko środowisko narodowe, ale też są, są też urywki tego, jaki, jaki obraz Polski w ogóle jest tam przedstawiony, prawda? W tym, w tym, w tym, w tym, w tym filmie. Bardzo taki, no taki bardzo jednoznaczny.
Ale ja mówiłam o tym momencie Marszu Niepodległości, bo to cały czas się przewija.
Nie ma. Tak.
Właśnie jacyś ludzie, właściwie tam nie ma mowy o, o tym, co się naprawdę dzieje. To niby miał być taki, prawda, relacja osobista, czyli no, rodzina, prawda, to jakiś znajomi, ale
Podróż po Polsce i pokazywanie Polski, jak Polska wygląda, prawda?
tak, tak.
Bo taki, taki niby był zamysł tego, a tak naprawdę jest to wszystko naszpikowane, na, naszpikowane jakiś, jakimś przesłaniem politycznym na pewno i y, mający określony, y, określony cel, aby, y, aby widz y, po prostu odebrał y, też z góry zamierzony obraz y, tego filmu.
Ja wiem tu, że w środowisku, gdzie Polacy pracują, bardzo dyskutowano z Holendrami te, ten film. Holendrom podobał się, ponieważ podobała im się Polska, bo tam było troszeczkę natury pokazanej.
Natury pokazane.
Niektórzy się przestraszyli, wielu się nawet przestraszyło tej Polski nazistowskiej, prawda? Mówię nazistowskiej, no przecież to tak było to przedstawione. Gdyby ona płaciła za to, prawda, żeby nakręciła jakiś vlog albo własny filmik i dzieliła się swoimi wrażeniami, tak, ale to było nadane i opłacone przez bardzo y, znaną stację telewizyjną, lewicową w Holandii. Y, Także to nie było przypadkowe, że właśnie jest taki przekaz, ponieważ przekaz tego filmu bardzo pięknie włącza się w przekaz, jaki w mediach holenderskich jest od czasu objęcia rządów przez PiS. Poza tym mamy teraz wybory w Parlamencie Europejskim. To się też bardzo prze, tak ładnie w, układa, żeby Polskę, która ma zamiar zaistnieć, istnieć i zmienić Europę, bo taki jest plan, że owszem, nie, Polska ma być w Unii, ale Unia się ma zmienić. I tutaj ta Polska, taka nazistowska, dzika, prymitywna, ma tutaj coś nam zmieniać.
Ale też ustawa S czterysta czterdzieści siedem, czyli, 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 czyli roszczenia żydowskie.
O, o tym jeszcze, tak. To się też wpisuje do tego.
I to też jest właśnie taki zamysł pokazania Polski, która nie potrafi mówić o przeszłości, nie potrafi wyciągać wniosków z przeszłości, nie przyznaje się do pełnionych błędów, co jest właśnie potwierdzeniem w tym, w obrazie tym, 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 tym rodzinnym tego rzekomego romansu dziadka, prawda?
No tutaj...
I o tym nie mówimy. I to jest, to jest właśnie tak, tak, pokazanie właśnie, jacy są Polacy, prawda?
No i mieszkańców tego Oświęcimia, Auschwitz, którzy mhm, obojętni.
Jacy są Polacy, że e, obojętni i którzy, którzy być może muszą zapłacić za, Za to, co, co wydarzyło się podczas Holokaustu. Ustawa cztery cztery siedem nam się tutaj kłania. Od razu pojawiła się prze-, przed oczami, prawda?
Od razu, nie, nie, jasne. Holokaust, Auschwitz, Oświęcim, wszystko jedno, co. No i teraz kontynuacją tego, powiedzmy, bo to jest taki, jest zorganizowane, i to oczywiście było wcześniej zorganizowane, jest debata na temat sytuacji w Polsce obecnej, gdzie wystąpi właśnie bohaterka tego filmu Dora oraz tu z miejscowej Polonii, które, które występują również w tych samych mediach i y, informują y, widzów holenderskich na temat Polski, sytuacji w Polsce dokładnie w taki sposób, jak, y, jak reżyser i y, twórcy tego filmu. Ta debata będzie w kwietniu.
Nieugięcie od dwa tysiące szesnastego roku.
Nieugięcie i to po prostu, my o tym często mówiliśmy, prawda, ale to się nie zmienia. Nie ma z drugiej strony, ze strony naszego państwa jakiegoś merytorycznego, merytorycznej reakcji, na przykład konferencji, czy jakiegoś właśnie filmu ciekawego, który odkłamuje obraz, który tutaj jest przedstawiany. W każdym razie dwudziestego czwartego kwietnia w takim lewicowym centrum debaty, bo tam właśnie się to odbędzie, będzie właśnie spotkanie na temat tego filmu i sytuacji w Polsce i mam nadzieję, że ludzie, którzy sam, potrafią samodzielnie myśleć, Polacy, również Holendrzy, wezmą udział w tym, w tej debacie i będą mieli możliwość zadania pytania albo wyjaśnienia pewnych, pewnych kwestii.
Tylko że chciałabym, żebyśmy wyjaśniły też dla widzów, którzy nas oglądają w Polsce, dlaczego to ma takie znaczenie, dlaczego powinniśmy się przejmować tym, co mówią o nas w takiej małej, niepozornej, wydawałoby się, Holandii.
Holandia jest małym i pozornym krajem na mapie Europy, ale jest potężnym krajem, jeśli chodzi o wpływy polityczne i wpływy gospodarcze. Jest pierwszym partnerem ekonomicznym polskim, jest wielkim inwestorem w Polsce. Ma dużą tradycję inwestowania w koloniach, także Polska jest traktowana przez Holandię jako no, kolonia, a Polacy, którzy tutaj pracują, jako ręce do pracy, który, który, które wykonają pracę, których Holendrom się nie chce wykonywać. Także ta tradycja, no i z Holandią jednak w Europie, w Unii Europejskiej bardzo się politycy inne kraje liczą. Także to nie jest, to jest mała, mały kraj na mapie, ale duży kraj w życiu politycznym Europy.
Tak, a jeszcze chcę podkreślić, że Amsterdam jest, jest stolicą tak naprawdę debaty europejskiej. Wszystko, cała, cała cała opinia, jaka kształtuje się w, w Amsterdamie, jest bezpośrednio przenoszona do, do Parlamentu Europejskiego, który wiadomo, że jakiś wpływ na, na Polskę ma.
Oczywiście, oczywiście. Holandia powoli się budzi, no ale to nie jest na ten odcinek, bo tutaj też są duże zmiany, zachodzą duże zmiany, bo ludzie, zwyczajni ludzie, bo to chodzi o zwyczajnych ludzi, których łatwo zmanipulować, ale zwyczajny człowiek, który zaczyna czytać, zaczyna trochę myśleć, potrafi się obudzić. I tutaj Holandia też się budzi.
O, oczywiście, że, oczywiście, że tak przykładem jest ten, jest ten Holender, który zamieścił ten komentarz, prawda, który ma jakieś elementarne pojęcie na temat, na temat sytuacji w Polsce, sam mieszka w Polsce i widzi tą różnicę, że, że, że Polska jest krajem, prawda, w którym jeszcze można normalnie oddychać, normalnie żyć, normalnie chodzić po ulicy, normalnie świętować i nikt nie boi się zamachów terrorystycznych, prawda?
I ci, co znają Polskę, tak,
Ci, co znają Polskę, natomiast ci Holendrzy, którzy nie znają Polski, mogą mieć właśnie ten obraz Polski całkiem, całkiem, całkiem pokazany w, w, w krzywym zwierciadle i tego byśmy nie chciały, chociaż, chociaż ta narracja prowadzona jest od lat, sprawa, sprawa żydowska i sprawa Holokaustu tak samo od lat.
mogą się przestraszyć.
Ja tylko chcę się podzielić.
Sprawa polskiego antysemityzmu również i polskich obozów koncentracyjnych.
Tak, ale chcę... Tak, i dlatego chcę właśnie po, y, przypomnieć artykuł, który przeczytałam już wiele lat temu, ale który właśnie był dokładnie w tej samej narracji przedstawiony. Był w prasie holenderskiej i to na, na dokładkę była to lokalna prasa, czyli, czyli nawet w lokalnej prasie jest, jest sprzedawana taka historyjka, że podczas, podczas Holokaustu, podczas tego, kiedy w Oświęcimiu, czyli, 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 czyli w Auschwitz, palono Żydów, polscy katolicy siedzieli sobie spokojnie w, w, w kościołach i modlili się, czyli ten polski katolik, prawda, był cały czas w ten sam sposób przedstawiany jako ktoś, kto ponosi też, też odpowiedzialność za coś, co się działo, bo zupełnie nie reagował na to, co Niemcy robili w Polsce.
W prasie holenderskiej? Mm. No i tutaj w tym filmie też byli katolicy zaklęczeni na kolanach, no też w odpowiednim sosie przedstawione. Nic nowego. Ja powiedziałam, powiedziałam sobie nawet, że to aż po prostu mnie już to nudzi. Mnie już to wychodzi bokiem.
No to jest, to jest nudne, to jest nudne, ale jeżeli nas już ktoś, ktoś znudzi i nie będziemy o tym mówić, no to już będzie chyba koniec tego wszystkiego, prawda?
To jest nudne. No nie, nie, ja nie mówię, żeby o tym nie mówić, tylko...
Bo jeszcze ktoś musi, ktoś, ktoś jeszcze musi to przekazywać do Polski, ktoś musi na to, na to, na to reagować. Nie jest wiadomo to ani przyjemne, ani fajne, prawda? Ale jednak to cały czas nas budzi do tego, żeby, żeby, żeby przekazać to dalej, żeby też strona polska się tym zainteresowała, bo taka jest nasza intencja, prawda?
Powiedz jeszcze, Ewa, jakie odcinki będą, bo ja tutaj mam w, W plecaku gazety, którą sobie wczoraj kupiłam. Jeszcze nie przeczytałam tego artykułu.
Znaczy, no,
Będzie o L G T B w Polsce.
tak, będzie cała sprawa się właśnie, która ma niby seria, która ma pokazywać Polskę, tak naprawdę jest naszpikowana, tak jak wcześniej wspominałyśmy, polityką, Unią Europejską i całym tym przekazem. Pierwszy odcinek, który ma tytuł Mijn Poolse Huis.
Mój polski dom.
Czyli pomyśleć tak, jak ktoś czyta, no to no mój polski dom, tak?
No pięknie.
No to, to mają Państwo teraz obraz, jak był przedstawiony mój polski dom.
No,
Recht en Rechtvaardigheid.
no wiadomo, prawo i sprawiedliwość.
Odcinek trzeci. Verboden Frucht.
Zakazany owoc. Można się domyślić, o czym be-, będzie.
Czyli um, o aborcji, o zakazie aborcji w Polsce. Gevangen in Freiheit.
Y, uwięzieni w wolności. Być może o kodzie, który został uwięziony w wolności, myślę.
Nie, ja to odbieram, znaczy może tak jest, jak mówisz, ale ja to odbieram, odbieram to, że Gevangen in Freiheit to, że Polacy odzyskali wolność, odzyskali niepodległość, której nie potrafią się zupełnie poruszać i stąd właśnie te nastroje w Polsce nazistowskie, stąd ten kościół, który coraz bardziej się rozwija i Polska, która nie potrafi, Polacy, którzy mieszkają w Polsce, którzy nie potrafią budować państwa i rządzić państwem.
No, d-, dobrze, to a może, a może to jest o gnębionych na przykład w Polsce ludziach o innych opcjach, y, seksualnych?
Też tak może być.
Też może być.
To karta L G B T, prawda?
No może, może.
Czyli, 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 czyli możemy się domyślać, ale na pewno...
Y, dob-, tematy są, jakby to powiedzieć, y, nudne jak flaki z olejem, ale po-, i powtarzające się. No ale to jest zasada dobrej demagogii, żeby powtarzać, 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 aż w końcu się utrwali i ludzie będą to brali za prawdę.
Mhm. No i właśnie to podsumowaniem tego, co mówisz, jest pią-, piąty odcinek, który ma, ma nas utwierdzić w tym wszystkim, tak jak powiedziałeś, czyli Weerwoord podsumowanie.
Podsumowanie. No, jesteśmy ciekawi, ciekawe, jak to dalej będzie. Ja niestety, y, zmuszam się do tego, żeby oglądać kolejne odcinki, y, no ale będę oglądać.
Także y, nasi drodzy Państwo, wyciągnijcie sami y, wnioski. My podałyśmy naprawdę y, to wszystko, co my zaobserwowałyśmy, to, co nas uderzyło po oczach. Pewnie są też tam takie momenty, których może, mo-, może przeoczyłyśmy, prawda? Ale zamysł tego filmu w naszej opinii jest jednoznaczny. Jest to film propagandowy, który ma po prostu pokazać Polskę troglodytów, Polskę, w której dzieje się jednym słowem źle i ktoś musi to powstrzymać. No, pomimo tego, że, że, że było to opłacone, wiadomo, że to musiały być duże pieniądze, które były poświęcone na tą realizację. To też emisja tego filmu bardzo znacząca, bo to jest godzina dwudziesta, czyli kiedy jest największa oglądalność, czyli, czyli, czyli naprawdę to, to, to wszystko, to wszystko nam się rzuciło w oczy i to jest naprawdę jednoznaczne, że usiłuje się po prostu urobić opinię publiczną, opinię społeczną w bardzo określony sposób i taki jest zamysł tego filmu.
O, to też jest ważne, tak. I intensyfikacja ataków na Polskę zawsze wiąże się z jakimiś wydarzeniami. I teraz już mówiliśmy o tych wydarzeniach, zbliżają się wybory. Także to też...
Wybory i ustawa cztery cztery siedem i wszystko mamy jasne.
Tak.
Dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek Polek przy kawie. Dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa.
Pa, pa.